Cześć, to Lekroniks, a w dzisiejszym odcinku przedstawimy sobie wszystkie Bonnie w historii FNAFa. Dzisiaj jestem z Kuba Gamerem.
Witam, to ja Kuba.
Jeszcze przed odcinkiem filmu chciałbym was poprosić o dołączenie do mojego serwera Discord, zostawienie łapki w górę, zostawienie subskrypcji i napisanie komentarza. Jeśli nie widziałeś filmu e, z Freddymi, to zapraszam do filmu w opisie. Pierwszy Bonnie w historii to Spring Bonnie. Ma podobną historię co do Fredbeara, ale był wykorzystany prosto do zbrodni. Również miał wersję jeden i dwa. Kolejnym Bonnie jest Bonnie z FNAF jeden. Nie ma za dużo do mówienia yy, o nim, bo jest dosłownie jak jeden, prawie jeden do jeden co do Freddy'ego z FNAF jeden. Ale kolejnym Bonnim jest Toy Bonnie. Nie jest zbytnią dużą różnicą pomiędzy takim Toyem zwykłym, a właśnie Toy Bonnim. Kolejny jest Withered Bonnie, prawie jeden do jeden Toy Bonniego, różni się tylko miejscem pojawiania. I to tyle. E, kolejny jest Shadow Bonnie. Jest najbardziej unikatowym animatronikiem z FNAF dwa. Jest jednym z najbardziej unikatowych animatroników z całego FNAFa. Jest easter eggiem, plus wywala ci grę. Napotkać go możesz w najmniej oczekiwanym momencie, w każdej nocy, o każdej godzinie. Kolejnym Bonnim jest Springtrap. Najbardziej unikatowy Bonnie z całej historii jest fioletowym zgniłym mordercą, który w tym kostiumie był ponad trzydzieści lat. Kolejnymi Bonniemi są Jack O i Nightmare Bonnie. Są to prawie te same animatroniki, tylko z inną teksturą. Za totalnie inny animatronik to Plushtrap. Występuje w minigrze we FNAF cztery i w sumie jest to prawie najmniejszy animatronik w grze. Kolejnymi animatronikami to Live Rabbit i, i Space Bonnie. Y, O B C dwa ze spin-offów FNAFa, y, ale przejdźmy już do tych oficjalnych. Kolejny jest Bonbon. Występuje jako duo Funtime Freddy'ego. Kolejnym jest Bonnet, różowa wersja Bonbona. I jednym z ostatnich Bonnie w grze z gier jest Rockstar Bonnie. Nie ma za dużo rozmowy o nim, ale powiedzmy, że ma bardzo fajną mechanikę, jeżeli chodzi o fangame. Był, jest bardzo niewykorzystany przez Scotta, jeżeli mam być szczery. Ale kolejnym Bonnim jest Scraptrap, albo William Afton, jak kto woli. Jest kolejną wersją Springtrapa. Kolejnymi wersjami Springtrapa jest Glitchtrap, który ma reprezentować Williama podczas morderstw. Kolejnymi Bonniemi są ze Security Breacha. Lekroniks, chciałem powiedzieć Bonnie w liczbie mnogiej. Proste. W Security Breach występują dwa, chociaż w teorii trzy Bonnie. Burntrap, ostatnia nam znana wersja Springtrapa. Nie wiadomo, czy umiera, czy po prostu Blob go ratuje. Raczej Blob go ratuje. To akurat miałem już, wyjaśniałem w filmie e, o moich przewidzeniach na temat filmu FNAF. Drugi Bonnie w Security Breachu jest Vanny. Jest królikiem, więc się dla, dla mnie liczy. Jest, można powiedzieć, w kulcie Aftonów, występuje tylko przez dwie minuty gry. Około dwugodzinnej gry. Brawo Steel Wool!
Ostatnim teoretycznym Bonnim jest Pirate Bonnie. Jest tylko na plakacie. Dobrze by było tu mieścić jeszcze Glamrock Bonniego, ale nie występuje jako entity i w sumie no jest przedostatnim Bonnim, który jest nam ukazany w jakiejkolwiek grze lub trailerach. Dlatego, że ostatnim Bonnim, który jest dla nas ukazany, jest to Bonnie, który jest na trailerze FNAFa, nowego Ruin. Niestety nie wiemy zbytnio dużo o nim. Ale na pewno wiemy, że jest kanoniczny. Tutaj macie moment, w którym on występuje. Kolejne są to niepotwierdzone, które znalazłem na fandom kropka com. Lightning jest to tak naprawdę taki dziwny Springtrap. Glitch Trap jest to zglitchowany Glitch Trap. E, N-Hard Bonbon jest to zniszczona wersja Bonbona. N-Hard Bonnet jest to zniszczona wersja Bonneta. Beacon Bonnie jest to tak naprawdę ten Bonnie e, z tego z Parts and Service, tej minigierki z e, Help Wanted. E, Steel Wool Spring Bonnie jest to tak naprawdę jakby fanowska, jakby Steel Woolowa wersja e, Spring Bonniego, promo Springtrap, Springtrap, który promował tam jakąś grę, nie pamiętam, chyba promował e, właśnie e, promował jakąś grę, nie jestem pewien, którą dokładnie teraz. Space Bonnie, o nim już wspominałem. I teraz oddaję pałeczkę Kubie.
A teraz przedstawię wam wszystkie Bonnie z nieoficjalnej ścieżki gry w FNAF A R książki i usunięte Bonnie. Z FNAF A R nie ma za dużo o każdym Bonnie do rozmowy, więc przedstawimy sobie tylko ich, ich nazwy i ich wygląd. Chocolate Bonnie, Easter Bonnie, System Error Toy Bonnie, Toxic Springtrap, Flaming Springtrap, Crown Springtrap, Browder Toy Bonnie, Frost Plushtrap, Black Heart Bonnie, y, Curse, y, Curse Melted Chocolate Bonnie, Sunken Toy Bonnie, Piranha Plushtrap, Negate Rainbow Bonnie. Sorki, nie umiem tego, nie umiem tego czytać. Kolejnymi bo Bonniemi są też książki Twisted Bonnie z The Twisted Ones, Oswald z Into the Pit, czyli ten taki, nieważne, Busko z Plushtrap, Bunny Score, V R Springtrap, Sia Bonnie, Springtrap Junior. Przedostatnimi Bonniemi są te z merchu, które są z fandom kropka com. Mogą tu być, które, e, których normalnie nie ma. Black Ray Bonnie, Black Ray Toy Bonnie, Black Ray Toy Bonnie dwa, Funko Dark Springtrap, Springtrap Gameplay Dark Black Ray Bonnie, Christmas Tree Bonnie, Program Perfect Toy Bonnie, Strawberry White Chocolate Bonnie. Jest tylko jeden usunięty Bonnie z książek, a, a jest to Drawkill Bonnie.
Więc to byłby już koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Napiszcie, czy chcecie więcej odcinków z Kubą. Jeżeli tak, to bardzo fajnie. Jeżeli nie, to szkoda w sumie. Ale teraz jedynie mogę powiedzieć, to do widzenia. Cześć. Pa.